Biznesu. A polski rolnik był, jest i będzie i chce umierać w pokoju godnie. Bóg, honor, ojczyzna.
Będziemy, tak jest, i będziemy o to walczyć.
Niech żyje Polska!
Wspólnie z europejskimi rolnikami będziemy tutaj walczyć o rolnictwo polskie i rolnictwo europejskie i się nie poddamy.
Precz z komuną!
Nie zastraszy nas Bruksela żadnymi petardami, gazem, ani strzelaniem do nas. Nie zobaczycie tego w TVN-ie, w Polsacie, ani w TVP, bo rządowe telewizje kłamią.
Dokładnie.
Panie przewodniczący, rolnictwo to jedno, a mamy na głowie w 42 tysiącach polskich wsi 4 miliony rodzin, którzy chcą żyć na dziadowiźnie, na tym, co nasi dziadkowie tego.
Rolnicy w Polsce, budzimy się. Te 4 miliony muszą się budzić. I musimy ich pobudzić.
I to psi obowiązek jest rządzących, a tym bardziej Unii Europejskiej, żeby dać szansę zrównoważonego rozwoju. A nie koniec, Unia Europejska jest gorsza jak Związek Radziecki.
Dobrze, brawo!
Zmiana na wszystkich.
Amerykański.